Teraz widzicie moją kamerkę i mojego Minecrafta. Tak, właśnie będziemy grali w Minecrafta minigry na Hive, no bo pamiętam, jak jakieś prawie trzy lata temu grałem sobie na tym serwerze. Kozackie gierki tam są. Nie umiem w nie grać, ale próbuję. Nie jest to najłatwiejsze. Dobra. Zobaczę, czy live się robi. Dobra. Jest i live. Mm. Wybrać. Hide and seek.
You have been hit.
Nie, no, nie, nie.
Liska dwadzieścia dziesięć zero pięć joined. piętnaście szesnastych.
Co?
Tot pięćdziesiąt trzy zero cztery joined.
Kozak.
szesnaście szesnastych. Voting hat.
Dobra. Hmm. Dobra, wezmę sobie to.
twenty seconds until seekers released.
Jogurtajm.
You are now hidden.
No kurwa.
You are now visible.
A już widzę blokiem.
ten seconds until seekers released.
Dobra, zamknij się.
Tot pięćdziesiąt trzy zero cztery, Anil, has died.
Nie mogę tam wejść.
five seconds until seekers released.
Chciałabym tu wejść.
three seconds until seekers released. two seconds until seekers released.
Nie no, po prostu inny, inniejszy serwer.
one second until seekers released.
Jestem.
The seekers have been released.
Dzień dobry.
You are now hidden.
Witam. Siedzimy i czekamy. Witam wszystkich. Przepraszam bardzo nie za lagi, ale mamy aż dwie osoby, jest dobrze. Gramy sobie.
Maxim zero jeden czterysta piętnaście, Anil, was killed by Family sześć up.
O, ale mam kryjówkę, tutaj nikt mnie nie znajdzie nigdy. I wygrałem.
You are now visible. Gained fifteen points for surviving jedną minutę. You are now hidden.
Czekajcie, bo jakaś Iwona mówi. E, ustawienia. Dźwięk. Nareszcie Iwona nie będzie pierdzielać.
You are now visible.
Ja pierdzielę.
Chciałbym, żeby mnie zabili. Naprawdę. Wolę być szukającym. O, o, o!
You are now hidden.
Mm. Witam wszystkich.
Gained fifteen points for surviving two minutes. Aimless Fan pięćdziesiąt trzy czterysta pięćdziesiąt dziewięć, Dark Peris Marine, was killed by Family three sześć up.
Widzę, że ktoś mojego live'a ogląda. <gasps> Mam mieczyk!
You are now visible.
O ja pierdzielę. Chodź tu, nubie. Na klepę. Na klepę. Ja cię zabiję. Zabiję cię. Zabiję cię. O kurde, to ty mnie zabijesz.
Hatlu dwadzieścia dziesięć, Dark Peris Marine, was killed by Maxim zero jeden czterysta piętnaście.
Zabił mnie. To jest grzech. Dobra.
You are a seeker. Find and kill all the hiders.
Szukamy. Ja pierdzielę, zamknij się.
You will be released in five seconds.
No kurde!
G P zero osiem trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć, Dark Peris Marine, was killed by Aimless Fan pięćdziesiąt trzy czterysta pięćdziesiąt dziewięć.
Zamknij się, Iwono, walona. Zamknij się, Iwono, w dupie to mam.
Bluish Celery trzysta pięćdziesiąt pięć, Dark Peris Marine, was killed by Aimless Fan pięćdziesiąt trzy czterysta pięćdziesiąt dziewięć.
Dlaczego on trzyma miecz, a nie tarczę?
Didn't get your store purchase.
Teraz tu nie wejdę, kurde.
Try purchase. William sześćdziesiąt osiem, Quartz Stairs, was killed by Family three sześć up.
Witam tych dwóch widzów, którzy mają czas ogólnie, żeby mnie oglądać. Naprawdę jest mi bardzo miło, że ktoś mnie ogląda.
Twilly, Spruce Planks, was killed by G P zero osiem trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć.
A ty, Iwono, zamknij ryj. To jak jest mi miło, jak ktoś mi na live wchodzi. No kurde, dobrze, że zaraz będzie gadać.
Liska dwadzieścia dziesięć zero pięć, Spruce Planks, was killed by Aimless Fan pięćdziesiąt trzy czterysta pięćdziesiąt dziewięć.
No, mówiłem. Mówiłem.
Janka zero dziewięćdziesiąt dziewięć, Spruce Planks, was killed by Aimless Fan pięćdziesiąt trzy czterysta pięćdziesiąt dziewięć.
Czekajcie, ja może będę bliżej mikrofonu. O. Lepiej? Mam taką nadzieję, że jest lepiej.
Lining Zo osiemdziesiąt dwadzieścia pięćdziesiąt dziewięć, Spruce Planks, was killed by Twilly.
O kurde. I have this in dupa, you know.
T T Play czternaście, Spruce Planks, was killed by Lining Zo osiemdziesiąt dwadzieścia pięćdziesiąt dziewięć.
No, tutaj bloczki będę stawiał, bo nie ma chętnych do zabicia.
Aglowsundef siedemdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt trzy, Dark Peris Marine, was killed by Aimless Fan pięćdziesiąt trzy czterysta pięćdziesiąt dziewięć.
Jak nie ma chętnych, to to jest nudno. No naprawdę? Naprawdę? Are you kidding me?
Aiteza Hameryk, Spruce Planks, was killed by Aglowsundef siedemdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt trzy.
Nie, no ja nie mogę.
Fritz Saucer zero, Quartz Stairs, was killed by
No jeszcze przegraliśmy. Zobaczę sobie. Kurde. Jakie są emotikony, bo nigdy tym się nie interesowałem.
Nie możemy połączyć się z rynkiem. W dupie to mam. O, o. Nie, ja, ja nie chcę. Dziękuję. Dobra. Chciałem Deadrana.
You have been hidden.
No kurde, zamkniesz się kiedyś? Przecież ta Iwona jest głośniejsza ode mnie. Aha. Czyli tu mam iść? No tak. You finish it, jej. Skończyłem, aha, to tyle. Fajny Deadrun. Teraz się zaczyna. Chyba you started. Jej. Że jej, że zacząłem grać. Ale się tutaj stresuję. Że wiecie, spadnę na ryj. Naprawdę?
A player has finished. Timer shortened to sixty seconds.
Finished.
Non zero Voice eight six nine has finished.
Aha. Dobra, kolejny.
H. Lado dwadzieścia dziesięć joined.
Lado dwa K joined.
sześć dwadzieścia.
Dwie dwudzieste.
Tubular Halo dwadzieścia sześć zero jeden joined. siedem dwudziestych. Diamond Sfia joined.
Ten skin przede mną mi się bardzo podoba.
osiem dwudziestych.
Ten skin gościa przede mną.
Dish Autor dwanaście czterdzieści joined. dziewięć dwudziestych.
Kurde. No. A, i tutaj robimy taki... Typ, czy typ to cheater?
Game Night zero osiem dziewięćdziesiąt
Need help.
Czy typ to,
Go to support
pięć joined.
czy typ to cheater?
Support kropka play dziesięć dwudziestych.
kropka com.
Jak oni tak szybko?
The game has started.
Ja im nie wierzę, że oni są aż takimi cheaterami.
Run. Checkpoint reached, Hanging Garden. You died. Visibility changed to small.
Ja pierdzielę!
You gained jump boost.
Czy... No kurde!
You gained jump boost.
Chcę też być taki mały. No ej no!
Visibility changed to hidden.
Jestem mały. No kurde, no nie.
You gained jump boost. Visibility changed to visible.
No nie no!
Please wait before changing your visibility again.
Dobra, jestem. Idziemy dalej.
Visibility changed to small. You gained jump boost. Visibility changed to hidden.
O ja pierdzielę! To spotkanie Dacha.
Checkpoint reached, into the temple.
Naprawdę trudne.
Checkpoint reached, waterfall way.
You died.
No kurde, ja myślałam, że ja to zrobię tak o, na sprincie.
You died.
<laughs> Super, you, you died. Gdyby się na czacie wyświetlało, to była naprawdę beka.
You died. You died. You died.
<clears throat> Ludzie by mieli ze mną taką bekę. Ta.
You died.
Ja jestem takim noobem.
You died.
You died.
A player has finished. Timer shortened to sixty seconds.
Finish. Kurde, sześćdziesiąt seconds mi zostało.
Halil Hannel zero has finished in eleventh place. zero jeden, dwadzieścia osiem czterysta siedemdziesiąt dwa.
Nie no, twój angielski mnie rozwala, jest gorszy niż mój, naprawdę.
Lord Noface siedemdziesiąt cztery has finished in two nd place. zero jeden, trzydzieści sześć pięćset osiemdziesiąt jeden.
Dwa T H plus.
Visibility changed to visible. Silentobo dwanaście trzydzieści cztery has finished in three R D place. zero jeden, trzydzieści sześć dziewięćset osiemdziesiąt.
Pole malutki.
Game Night zero osiem dziewięćdziesiąt pięć has finished in four T H place.
No ja pierdzielę, dobra.
zero jeden, trzydzieści osiem osiemset osiemdziesiąt siedem.
No ja pierdzielę, ja się tutaj nie dam zepchnąć. No to...
Checkpoint reached, Trellis turn.
Oni to robili, oni są cheaterami. A bo tutaj trzeba się zmniejszyć. No to...
Pilot Cactus.
Nie no, ja wolę tą grę. Naprawdę. Nie lubię jej. Um, dobra. O, właśnie ten skin mi się podoba. Jest kozacki.
Pou Pou Joter joined. czternaście dwudziestych.
Zobaczmy trzeciego. A to jest ta łatwa mapka.
Sacred Azo joined. piętnaście dwudziestych.
piętnaście dwudziestych.
Deep Bread joined. szesnaście dwudziestych.
szesnaście dwudziestych.
Daniel sześćset dziewięćdziesiąt cztery joined.
To tyle masz dni?
siedemnaście dwudziestych.
szesnaście dwudziestych dni. O! A, bo to było takie lobby, aha. Ja myślałam, że ja, że ja chociaż coś w życiu osiągnąłem.
The game has started.
O.
Run.
Yy, dobra, jestem. Weźmy sobie tutaj.
Checkpoint reached, Restaurant Ave.
Jestem pierwszy? Chyba że chodzi o ostatniego.
You died.
No to mi się nie uda.
You died. Visibility changed to visible. Join our forums, visit forum kropka playciek kropka com.
Dobra, zamknij się już.
Jestem ostatni.
Checkpoint reached, the subway.
The subway.
Checkpoint reached, detour.
Biu. Te, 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 te deadrany to są kozackie, naprawdę.
Checkpoint reached, end of the tunnel.
Ale jak już czytasz, to może czytaj po angielsku, a nie po polsko, angielsko, niemiecko, chińsko, ukraińskim.
You died. A player has finished. Timer shortened to sixty seconds. Bodilimow siedemdziesiąt cztery has finished in jedenaste place.
No co?
zero jeden, zero dziewięć sto dziewięćdziesiąt osiem. Rabin dziesięć dziewiętnaście zero czterdzieści has finished in two N D place.
Aha.
zero jeden, zero dziewięć dwieście dziewięćdziesiąt osiem. Initing Booch dwadzieścia jeden has finished in three R D place.
O, ja pierdzielę!
zero jeden, zero dziewięć siedemset dziewięćdziesiąt osiem. Mauhiha has finished in four T.
Jestem. Jura, no kurde. Szczerze mówiąc, fajnie się grało. Just bad.
You have been hidden.
Chciałbym zobaczyć Murder Mystery.
Hidden zone. You are now visible.
Nie wiem, czy to Survival Games, ale dobra, Murder Mystery.
Finding you a game of
Nigdy nie lubiłem Murder Mystery. Znaczy coś tam grałem, ale rzadko.
Game or
Game order.
The Innocents won this round.
To kurde kozak. Chciałbym sobie jakiegoś fajnego skinka. Coś stronkę ze skinkami muszę zobaczyć. Dobra.
Śmietankowa pani joined. jedenaście szesnastych.
Dobra, to ja sobie tutaj pochodzę.
Vargas czterdzieści pięć zero cztery joined.
Ale bym to zrobił tego.
dwanaście szesnastych.
No zrobiłem w sumie.
Dark Angel dziewięćdziesiąt dziewięć czterdzieści dziewięć joined. trzynaście szesnastych.
Dobra, się stresuję.
Innocent. Try and survive.
Daj pieniążek.
Collect gold coins to earn rewards.
Za piętnaście coinów mogę nim być, czy co? Nie wiem, to zbieram coiny. Jestem ciekaw, jakie wyposażenie ma, mm, bo na pewno szeryf ma łuk, ale jakie ma ten morderca. To mnie ba- najbardziej ciekawi. Mama? Poczekajcie sekundę. Hejo! Czekajcie ze dwóch.
szesnastych.
Aha, mam, mam zero przecinek pięć procent na to, że będę...
Fold up purse dziesięć dwa.
Dobra, proszę. Proszę, proszę, ja chcę być murderem! Chcę wziąć typa i go na przykład zabić jak tego.
Innocent.
No, innocent.
Try and survive.
Nienawidzę. Dobra, nie będę go gonił, żeby nie wzbudzać podejrzeń.
Collect gold coins to earn rewards.
O, pieniążek. Pieniążek numer dwa! Mamy pieniążek! Mamy dwa pieniążek już. Ta wyścigówka jest kozacka. Hmm, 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 hmm. Da się to jakoś otworzyć? Nie, gówno. Dobra, mamy już trzy.
Mam, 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 mam. Sorry, miałem ze dwóch takie długie na sekundę. Chciałbym tutaj wejść. Da się? Nie da się. Gówno.
Mówi dwadzieścia.
Dobra. Było takie dłuższe troszkę ze dwóch. Teamujemy się z typem.
The Sheriff.
O kurde.
Pokazać wam, jakiego ładnego Krystian ma pieska?
Wi- po pokazywałaś
Mówi sześć B.
na zdjęciach. Zdjęcia pokazywała się Kratkowi. Widziałem, pokazywałaś raz.
Game or. The Innocents won this round. You survived. Follow our Instagram, małpka techemc.
Okej, I am sorry, I am noob. Dobra.
Ktoś się nie bał, zajebał.
Czego?
T J Craft Y T joined. dziesięć szesnastych.
Będę łazić.
Natit Y dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć joined.
Odjeb się.
jedenaście szesnastych. dwa Andysan drugi joined.
Dobra.
dwanaście szesnastych.
Chciałbym być teraz
Chriseto Master joined. trzynaście szesnastych.
murderem. Nie przeczytałem, ile mam procent szans na murdera.